Bardzo mi miło, że zechcieli Państwo skorzystać z naszego zaproszenia. Chcielibyśmy się pochwalić wyremontowaną kolejną częścią, piękną częścią Starego Miasta Sieradza. Poprzednie lata to remont drugiej strony ulicy Apolinarego Leśniewskiego i mówimy tutaj o ulicy Targowej. Tam głównie koncentrowały się nasze prace związane z przywracaniem infrastruktury chodników, dróg do tego, co obowiązuje w XXI wieku. I 2 lata temu zaczęliśmy pracę nad tym, aby ulica Powstańców Warszawy, Wyzwolenia, ale również i w części Apolinarego Leśniewskiego uległa przebudowie. W miesiącu październiku zakończyliśmy prace związane z tą inwestycją i tu muszę z ogromną radością powiedzieć, że udało nam się to skończyć. Inwestycja w wysokości 9 milionów złotych, która została dofinansowana kwotą 4 milionów 275 tysięcy złotych z inwestycji strategicznych Polski Ład. Co robiliśmy tutaj na tym osiedlu? Wybudowane są parkingi w całym kwartale, była rozbiórka i utwardzenie terenu, zostały postawione nowe wiaty śmietnikowe, jak Państwo pewnie zobaczycie, ciągi piesze i ciągi jezdne wyremontowane, ale bardzo ważne to, że że udało nam się również uporządkować w tej przestrzeni gospodarkę wodną. I tutaj głównie chodzi o wody opadowe, które były uciążliwością dla tego terenu. Dzisiaj to się zmieniło i mam nadzieję, że na długi, długi czas o problemach związanych z wodą w tym terenie zapomnimy. Jak Państwo pewnie zobaczycie, przepiękna zieleń się pojawiła tutaj, również zagospodarowanie. Myślę, że wiosna przyszłego roku da mieszkańcom Sieradza ogromną radość, szczególnie tej części. Chciałbym również podziękować Państwu radnym, a w szczególności tym, którzy mocno byli zaangażowani w to, aby ten projekt został zrealizowany. Tutaj mówię o panu przewodniczącym Mirku Owczarku, ale również i o moich kolegach z Solidarnego Miasta Sieradz, bo warto o tym wspominać. To dzięki ich determinacji, pracy w Radzie Miasta, żeby przekonać kolegów, że warto to osiedle z tradycjami już co najmniej 50-60 lat, że warto w nie zainwestować i przywrócić to do świetności. Mam nadzieję, że tak jak wspomniałem wcześniej, będzie to sprawiało ogromną radość mieszkańcom nie tylko tego terenu, ale również i zapraszamy mieszkańców Sieradza, żeby zaglądali do tej części miasta, niekoniecznie może na stałe, ale może idąc na Wzgórze Zamkowe, warto tutaj zajrzeć i zobaczyć, jak ta przestrzeń zmieniła się. To z mojej strony tyle. Może panie przewodniczący kilka słów.
Jeżeli mogę, to nie tylko chodniki, parkingi, ale również każdy blok jest odwodniony. Każdy blok ma nowe przełącze wodociągowe. Każdy blok ma nowe przełącze energetyczne. To jest istotne dla tych mieszkańców, gdzie jak wyłączono jeden blok, to gasło światło prawie na całym osiedlu. W tej chwili to nie grozi. Dziękuję bardzo mieszkańcom, że szanują to, co się tutaj zrobiło i dbają o to, co jest wokół bloków. To wszystko jest ich zasługa. Widać, że ta trawa nie wyrosła tak od sobie, bo ludzie przestali chodzić na skróty, znaczy przestali parkować na trawnikach i między drzewami. Wycięto 5 drzew, ale posadzono około 35, <clears throat> czyli efekt jest bardzo duży. Wreszcie można przejść tutaj suchą stopą, jak to mówią nawet przy największym deszczu. Są usytuowane śmietniki, tak jak pan prezydent mówił. Dziękuję radnym, 15 radnym z 21, którzy zagłosowali za tym budżetem mówiącym o modernizacji tego osiedla. Dziękuję panu prezydentowi, że ten wniosek po wielu, wielu latach wreszcie został zrealizowany. Jest to najstarsze osiedle budowane w 50. latach.
Po niemieckie bloki były tutaj tylko, a poza tym nic na osiedlu Polna Północ nie było. Pamiętam to wszystko, bo tu się wychowałem. Szczególnie jestem wzruszony, że mogę powiedzieć, że przyczyniliśmy się tu razem z kolegami do tego i koleżanką oczywiście, Elą, <laughs> która też tutaj mieszkała, była moją sąsiadką. Są jeszcze drobne mankamenty, ale gdzie ich nie ma. Oczywiście pieniądze zostały wykorzystane prawdopodobnie, panie prezydencie, co do złotówki.
Tak, co do złotówki, tak jest.
Nie starczyło troszeczkę na zieleń przy piątce i trójce. Myślę, że mam to obiecane od pana prezydenta i wiceprezydenta, że to w ciągu roku ta zieleń się tam dodatkowo pojawi. Myślę, że jeszcze pozostała tutaj modernizacja organizacji ruchu trochę, ale to są drobne rzeczy. Poza tym jestem bardzo zadowolony, że na tym osiedlu wreszcie dzięki moim kolegom i koleżankom i radnom, tak, to osiedle się zmieniło na tak bardzo korzystnie.
Nie do poznania.
Jeszcze mamy jedną prośbę tutaj. Myślę, że to jest warte, właśnie, warte podkreślenia.
Aha, jeszcze jedno, tak. Chciałbym powiedzieć jedną rzecz, bo tu uprzedzam parę razy to w interpelacjach zgłaszaliśmy.
W interpelacjach było pan radny składał, tak.
Mówię tu o ten teren przed MOPS-em. Przed MOPS-em. Jest to teren powiatu, jest strasznie zapuszczony. Tutaj do MOPS-u przychodzi mnóstwo ludzi, zresztą sieradzanie też tutaj przychodzą. Od wielu lat monitujemy do powiatu, żeby ten teren przed MOPS-em był wreszcie zmodernizowany. Przypominam powiatowi, że zawsze dokładaliśmy do ich dróg powiatowych. Miasto się angażowało w to wszystko i pora teraz, żeby dokończyć to osiedle tak, jak ono powinno wyglądać. Niech Państwo się tam przejdą, zobaczą jeszcze w tej chwili wielkie kałuże, po których ludzie muszą brodzić, przechodzić i tak dalej.
Z pewnością jeszcze parking przed MOPS-em jakby usprawni komunikację i usprawni i podniesie
Oby,
No i uzupełni wreszcie ten wygląd cały.
jakość klientów Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. To też nie, MOPS to nie tylko ludzie, którzy potrzebują szczególnej pomocy finansowej, ale to również jest szereg innych spraw, chociażby związanych z niepełnosprawnością czy funkcjonowaniem w społeczeństwie ludzi wykluczonych bardzo często. Dlatego apelujemy tutaj za pośrednictwem, tak jak pan przewodniczący powiedział wielokrotnie, już te interpelacje były składane i prosimy o to, aby ten parking na ulicy, od ulicy Polnej został wykonany. Na pewno to przysporzy nie tylko efektu wizualnego, ale również ułatwi mieszkańcom naszego miasta życie i komfort, podniesie zdecydowanie komfort życia.
No i zamknie całość tego.
tak, zamknie całość tego osiedla.
I zamknie całość tej inwestycji, dokładnie.
Mało tego, tam gdzie mogliśmy, to odwodniliśmy ten plac, gdzie jest powiatowy, ten plac, odwodniliśmy, ale nie możemy odwodnić rzeczy, które są pozarywane, pozagłębiane głęboko i tam woda się niestety musi gromadzić i zbierać.